Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Piąte zadanie z planimetrii zadań rozszerzonej, poziomu rozszerzonego. Tym razem mamy bok rombu jest równy trzy, a dłuższa przekątna jest równa pięć. Więc ja sobie zaznaczę, że ten bok ma trzy i ten bok też ma trzy i ten bok też ma trzy i ten bok też ma trzy, no bo w końcu to jest romb, tak? Yy, I dłuższa przekątna ma pięć, czyli ta zielona krecha ma piąteczkę, czyli połowa z niej ma dwa przecinek pięć i tutaj jest dwa przecinek pięć. Ok? Dobra. Mamy obliczyć kosinusa kąta ostrego. No kątem ostrym jest oczywiście ten kącik. Nazwijmy go sobie alfa. W jaki sposób będziemy liczyć kosinusa tego kąta? No oczywiście, skoro jak w większości zadań oblicz kosinus jakiegoś kąta, to będzie to twierdzenie kosinusów. I to będzie twierdzenie kosinusów w tym trójkącie. Czyli będziemy potrzebować długość drugiej przyprostokątnej. Ok? Teraz skąd weźmiemy sobie długość drugiej przyprostokątnej? No, z tego trójkąta. I z twierdzenia Pitagorasa, tak? Że obliczymy sobie tą połóweczkę tego boku, ile ona wynosi. No to liczymy. Nazwijmy to sobie x, ok? Czyli mamy x do kwadratu plus dwa i pół to jest oczywiście pięć drugich. Więc ja sobie to wolę tak zapisać, bo zaraz będę to do kwadratu podnosił. Równa się trzy kwadrat. Czyli mamy tak, x kwadrat plus pięć do kwadratu to jest dwadzieścia pięć, dwa do kwadratu to jest oczywiście cztery, równa się trzy do kwadratu to jest dziewięć. Czyli nasz x kwadrat, <coughs> sorry, równa się, tu odejmiemy sobie oczywiście dwadzieścia pięć czwartych, czyli jest dziewięć całych minus dwadzieścia pięć czwartych, czyli x kwadrat równa się trzydzieści sześć czwartych minus dwadzieścia pięć czwartych, czyli x kwadrat jest równy jedenaście czwartych yy, i pierwiastkujemy, czyli sam x jest równy pierwiastek z jedenastu przez dwa, bo pierwiastek z czterech to jest dwa. Czyli wiemy, że to jest równe pierwiastek z jedenastu przez dwa, czyli cała długość <clears throat> to będzie oczywiście pierwiastek z jedenastu, tak? Bo pierwiastek z jedenastu przez dwa plus pierwiastek z jedenastu przez dwa to jest oczywiście pierwiastek z jedenastu. No to możemy stosować twierdzenie kosinusów, tak? Czyli stwierdziliśmy, że ta cała odległość tutaj to jest pierwiastek z jedenastu, tak? Czyli mamy tak, pierwiastek z jedenastu do kwadratu równa się a kwadrat, czyli trzy do kwadratu, dodać b kwadrat, czyli trzy do kwadratu, minus dwa razy A B, czyli trzy, trzy, tak? To są mnożenia oczywiście, no i razy kosinus, oj, sorry, Kosinus naszego kąta alfa. No to liczymy. jedenaście do kwadratu, znaczy pierwiastek z jedenastu do kwadratu to jest oczywiście jedenaście. trzy do kwadratu dziewięć. trzy do kwadratu dziewięć. dwa razy trzy sześć razy trzy osiemnaście kosinus alfa. I teraz tak, osiemnaście kosinusów przeniosę sobie na lewą stronę, więc będzie osiemnaście kosinus alfa. dziewięć plus dziewięć to jest osiemnaście i jak jedenastkę przenoszę na prawą stronę, to jest osiemnaście minus jedenaście, czyli siedem. Podzielimy sobie to przez osiemnaście, czyli przez to, co stoi przy kosinusie, a więc ostatecznie kosinus naszego kąta alfa to jest siedem osiemnastych. Co mam zakodować? Trzy pierwsze cyfry po przecinku rozwinięcia dziesiętnego otrzymanego wyniku. Więc biorę sobie kalkulator, siedem podzielić przez osiemnaście. Tak, jeszcze raz siedem podzielić przez osiemnaście. Tak, to jest zero przecinek trzy osiem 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 i tak dalej. Czyli zakodujemy sobie trzy osiem osiem. Dziękuję. I to jest rozwiązanie naszego zadania. Także to jest podstawowe zadanie, bo Pitagoras i zastosowanie twierdzenia kosinusa, bo chcą kosinusa tego kąta. Jedno z prostszych moim zdaniem zadań z tej całej listy i z przykładu C, które było. Ale jeżeli są jakiekolwiek pytania, śmiało można pisać w komentarzach. A póki co dzięki wielkie za uwagę i zapraszam Cię do kolejnych zadań. Na razie, cześć!